Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Marcelina i skradzione kieszonkowe. Marcelina od jakiegoś czasu miała jedno wielkie marzenie. Kiedyś, przechodząc z mamą obok sklepu jubilerskiego, zobaczyła w witrynie parę srebrnych kolczyków. Były delikatne, z maleńkimi błyszczącymi kamyczkami, które mieniły się w świetle jak krople rosy. Od tamtej pory nie mogła o nich zapomnieć. Mama powiedziała wtedy, że są naprawdę ładne, ale sporo kosztują. Lecz jeśli Marcelina naprawdę chce je mieć, może zacząć odkładać w tym celu swoje kieszonkowe. Dziewczynka uznała, że to świetny pomysł, który zaczęła realizować niemal natychmiast. Przez wiele miesięcy sumiennie wkładała wszystkie monety i banknoty do małej drewnianej szkatułki z grawerowanym serduszkiem na wieczku. Jednocześnie odmawiała sobie wielu rzeczy, po to by jak najszybciej uzbierać potrzebną kwotę. Nie kupowała lizaków w szkolnym sklepiku i przestała prenumerować ulubione czasopismo dla dzieci. Wiedziała, że każda zaoszczędzona w ten sposób złotówka przybliża ją do upragnionych kolczyków. Brakowało jej już naprawdę niewiele. Sądziła, że potrzebuje jeszcze około 2 tygodni, by jej marzenie mogło stać się rzeczywistością. Zwłaszcza, że zbliżała się wizyta dziadków, a oni zawsze lubili dorzucić parę złotych od siebie. Pewnego słonecznego poranka, tuż po śniadaniu, Marcelina postanowiła policzyć swoje oszczędności. Serce biło jej jak szalone, kiedy sięgała po szkatułkę. Otworzyła wieczko z cichym skrzypnięciem, a potem zamarła. W środku było pusto. Ani jednej monety i ani jednego banknotu. Tylko miękka poduszeczka, na której zwykle leżały pieniądze, ale teraz ich tam nie było. Marcelina poczuła, że robi jej się gorąco od nadmiaru emocji. Próbowała jakoś nad sobą zapanować, ale łzy same napłynęły jej do oczu, zanim zdążyła je powstrzymać. Wybiegła z pokoju, trzymając pustą szkatułkę w dłoniach i z płaczem pobiegła do rodziców. Mamo, tato, moje pieniądze! One zniknęły! Zawołała, pokazując im pustą szkatułkę. Rodzice natychmiast się zaniepokoili i widać było, że podeszli do tej sprawy bardzo poważnie. Jesteś pewna, że ich nie zabierałaś? Zapytał spokojnie tata. Marcelina kiwnęła głową. Oczywiście. Przecież oszczędzałam na moje kolczyki. Od kilku miesięcy nie wzięłam nawet złotówki. Mama spojrzała na tatę. Spokojnie. Najpierw zastanówmy się, kiedy ostatnio liczyłaś pieniądze.
To było tydzień temu, odpowiedziała dziewczynka. Miałam wtedy 280 złotych. Spisałam to nawet na karteczce, którą przykleiłam do spodu szkatułki. Zobaczcie. Po tych słowach dziewczynka odwróciła skrzyneczkę i rzeczywiście. Była tam karteczka z precyzyjnie wpisaną kwotą. Rodzice spojrzeli na siebie, a potem z powrotem na Marcelinę. A czy pamiętasz, kto w tym czasie wchodził do twojego pokoju? Zapytał tata. Marcelina wytarła oczy rękawem i zamyśliła się. Było kilka osób. 2 dni temu odwiedziła mnie Justynka z sąsiedniej klatki. Bawiłyśmy się w przyjęcie, bo ona przyniosła ciasto truskawkowe od swojej mamy. Ja z kolei wyciągnęłam mój zabawkowy serwis kawowy. Udawałyśmy damy, które bawią się wspólnie przy słodkościach i aromatycznej kawce. Wydaje mi się, że nie zostawiałam jej samej w pokoju. Poza tym to najuczciwsza dziewczynka, jaką znam. Dobrze, córeczko, a pamiętasz kogoś jeszcze? Dopytywał tata. Marcelina podrapała się po głowie. No cóż, westchnęła. Byli jeszcze dziadkowie. Dziadek siedział przy moim biurku i oglądał moje rysunki, a babcia w tym czasie układała w szafie moje ubrania. Oprócz dziadków kojarzę jeszcze Kaję. Ona wpadła tylko na chwilę, żeby pokazać mi swoją nową szminkę, bo wychodziła z przyjaciółmi do kina. Mama pokiwała głową. Dobrze, teraz spróbujemy wszystko dokładnie przeanalizować. Najpierw porozmawiamy z Kają, a potem z babcią i dziadkiem. Kaja była starszą siostrą Marceliny. Miała już 17 lat i większość czasu spędzała w swoim własnym pokoju na piętrze. Gdy rodzice zapytali ją, czy zaglądała ostatnio do szkatułki Marceliny, dziewczyna zrobiła wielkie oczy i machnęła ręką. Pytacie serio? Przecież mam swoje pieniądze i nie potrzebuję cudzych, prychnęła oburzona nastolatka. Potem przyszedł czas na rozmowę z dziadkami. Zapytani, czy zaglądali do szkatułki Marceliny, pokręcili przecząco głowami. Nawet nie wiemy, o jaką szkatułkę chodzi, rzekła babcia. A dlaczego pytasz, Marcelinko? Czy coś ci zginęło? Dziewczynka zacisnęła usta i przytuliła się do babci. Nieważne, wyszeptała. Z pewnością niedługo wszystko się wyjaśni. Jeszcze tego samego dnia Marcelina odwiedziła swoją sąsiadkę Justynkę. Nie chciała pytać jej wprost, dlatego tylko delikatnie zarysowała temat. Czy kojarzysz moją drewnianą szkatułkę? Może zwróciłaś na nią uwagę? Szkatułkę? Wymamrotała zaskoczona Justynka. Niestety nie. Z ostatniej wizyty zapamiętałam tylko twój serwis kawowy. Był taki piękny, że postanowiłam kupić sobie podobny. Moi rodzice już się zgodzili. Marcelina nie miała innego wyjścia, jak uwierzyć swojej koleżance, ale była coraz bardziej zagubiona. Każdy, kogo podejrzewała, zaprzeczał. A przecież pieniądze nie wyszły same ze szkatułki i nie wybrały się na spacer.
Dziewczynka czuła się coraz bardziej przygnębiona. Marzenie o srebrnych kolczykach oddalało się z każdym kolejnym dniem. Wieczorami Marcelina siadała na swoim łóżku ze szkatułką w dłoniach. Delikatnie gładziła ją wtedy dłonią, tak jakby chciała ją przeprosić, że nie potrafiła ochronić jej zawartości. W końcu jednak nastąpił przełom. Pewnego dnia, zupełnie przypadkiem, zdarzyło się coś dziwnego. Marcelina szła korytarzem obok pokoju Kai. Drzwi były lekko uchylone, a siostra rozmawiała przez telefon. Marcelina nie miała zamiaru podsłuchiwać, ale słowa, które usłyszała, sprawiły, że zamarła. Jej siostra wydawała się bardzo rozbawiona. Serio, to była moja najlepsza akcja, mówiła do słuchawki z uśmiechem. Wyobraź sobie, że zabrałam młodej wszystkie pieniądze ze szkatułki. Ta mała spryciula miała ich całkiem sporo. Starczyło na wyjście do kina dla naszej czwórki, a potem na soczyste burgery. Marcelina poczuła, że świat na chwilę zatrzymał się w miejscu. Serce zabiło jej jak dzwon, a kolana zrobiły się miękkie. To niemożliwe. Kaja? Jej własna siostra? Marcelina wycofała się powoli i bezszelestnie, starając się nie zwrócić na siebie uwagi. Pobiegła do swojego pokoju i rzuciła się na łóżko. Czuła złość, żal, a przede wszystkim rozczarowanie, bo przecież Kaja to jej siostra. Może czasem bywała niemiła, może zdarzało jej się traktować Marcelinę z góry, ale nigdy nie pomyślałaby, że była w stanie zrobić coś takiego. Dlaczego? Powtarzała rozżalona dziewczynka. Dlaczego mi to zrobiła? Przez chwilę Marcelina nie wiedziała, co ma z tym zrobić. Miała ochotę natychmiast pobiec do rodziców i wszystko im powiedzieć, ale coś ją powstrzymało. Wiedziała, że to może skończyć się kłótnią. Była też spora szansa na to, że Kaja nie będzie chciała się przyznać. Powie, że to nieprawda, a na koniec rzuci się z pretensjami na Marcelinę za podsłuchiwanie jej rozmów. Dlatego dziewczynka postanowiła działać ostrożnie i metodycznie. Musiała mieć pewność. Chciała wiedzieć na 100%, że Kaja naprawdę zabrała jej pieniądze, zanim kogokolwiek oskarży. Wiedziała, że musi zachować spokój, choć było to bardzo trudne. Najpierw zastanawiała się, czy siostra rzeczywiście mogła wejść do jej pokoju bez świadków. Wtedy przypomniała sobie, że kilka dni temu Kaja szukała swojej prostownicy do włosów. Marcelina, siedząca wtedy w salonie, widziała kątem oka, jak starsza siostra wbiega na chwilę do jej pokoju. Była w nim zupełnie sama i spędziła tam dobrych kilka minut. To właśnie wtedy musiała zabrać moje oszczędności, pomyślała Marcelina. Następnego dnia dziewczynka udawała, że wszystko jest w porządku. Gdy zobaczyła Kaję w kuchni, uśmiechnęła się nieśmiało, mimo że w środku była bardzo spięta. Zaczęła uważniej obserwować siostrę.
Po obiedzie, kiedy rodzice poszli na spacer, a Kaja rozmawiała przez telefon w salonie, Marcelina weszła cichutko do jej pokoju. Rozejrzała się ostrożnie z bijącym sercem. Na biurku leżał otwarty zeszyt z zapiskami, a z pomiędzy jego kartek wystawała koperta. Marcelina natychmiast ją rozpoznała. Była biała i przyozdobiona brokatowymi, samoprzylepnymi serduszkami. To właśnie w niej dziewczynka trzymała swoje pieniądze. To należy do mnie, szepnęła sama do siebie. W środku było jednak pusto. Najwyraźniej kino i burgery pochłonęły całą sumiennie zbieraną przez Marcelinę kwotę. Tego wieczora dziewczynka długo nie mogła zasnąć. Z jednej strony wiedziała już na pewno, że to Kaja. Z drugiej to odkrycie było dla niej bolesne. Nie tylko straciła pieniądze, straciła też zaufanie do kogoś, kogo uważała za bliskiego. Następnego dnia zebrała się na odwagę i przysiadła się do rodziców pijących w kuchni kawę. Muszę wam coś powiedzieć, zaczęła cicho. Wiem już, kto zabrał moje kieszonkowe. Mama spojrzała na nią uważnie, a tata odłożył kubek. W takim razie powiedz nam, rzekł poważnym tonem. Zrobiła to Kaja, wymamrotała Marcelina. Przypadkiem usłyszałam jej rozmowę telefoniczną. Śmiała się, że zabrała mi pieniądze i wydała je na kino i burgery ze znajomymi. Widziałam też w jej pokoju kopertę z moimi naklejkami. Rodzice zamilkli. Mama spojrzała na tatę, który kręcił głową z niedowierzaniem. Po chwili oboje wstali i zawołali Kaję do salonu. Marcelina usiadła na brzegu kanapy i słuchała, jak rodzice pytają siostrę spokojnie, ale stanowczo. Kaja najpierw się zaśmiała. Serio? Naprawdę wierzycie w te bajeczki Marceliny? Rodzice jednak byli poważni jak nigdy przedtem. Patrzyli na starszą córkę przeszywającym wzrokiem, który zaczął ją onieśmielać. Kaja w końcu nie wytrzymała tej presji i zaczęła mówić całą prawdę, choć wcale tego nie planowała. To był tylko żart. Chciałam jej wszystko oddać, tylko jakoś mi się nie udało. Mama westchnęła. Kaju, nie wolno tak robić. To nie były twoje pieniądze. Marcelina oszczędzała je przez wiele miesięcy. Miała swoje plany związane z tą gotówką, a ty to wszystko zignorowałaś. Kaja wyglądała na zawstydzoną. Nawet nie próbowała się już tłumaczyć. Nagle do rozmowy włączył się tata. Musisz oddać jej całą sumę ze swojego kieszonkowego. Wiem, że ty też odkładasz na swoje wymarzone słuchawki, ale to nie ma teraz znaczenia. 280 złotych ma natychmiast wrócić do Marceliny. Uczciwość jest ważniejsza od kina i burgerów i warto byś o tym pamiętała.
Czerwona na twarzy Kaja podeszła do Marceliny. Przez chwilę stała nieruchomo z drżącymi ustami, aż w końcu wybełkotała. Przepraszam, naprawdę. Nie powinnam tego robić. Chciałam zaimponować znajomym fajnym wyjściem, ale to było głupie. Oddam ci wszystko, każdą złotówkę. Marcelina kiwnęła głową. Nie była jeszcze gotowa się uśmiechnąć. Nie była też pewna, czy wszystko wróci do normy, ale z pewnością poczuła ulgę. Wreszcie wiedziała, co się wydarzyło. Wreszcie mogła znowu pomyśleć o srebrnych kolczykach. Jeszcze tego samego dnia Kaja przyniosła jej kopertę. W środku była cała zaginiona kwota, a nawet kilka złotych więcej. To są odsetki. Żebyś nie była poszkodowana w związku z tą moją dziwną pożyczką. Bardzo cię przepraszam. Marcelina włożyła pieniądze z powrotem do szkatułki i przytuliła siostrę. A potem mogła zacząć planować dzień, w którym z mamą wybierze się do jubilera. Kilka dni później, w sobotnie popołudnie, Marcelina i mama wyruszyły razem do miasta. Dziewczynka trzymała w plecaku swoją szczelnie zamkniętą szkatułkę, owiniętą w chustkę. Była podekscytowana, bo właśnie dziś miało spełnić się jej wielkie marzenie. Kiedy obie podeszły do witryny jubilera, kolczyki nadal tam były. Wciąż zachwycały tak jak wcześniej. Srebrne, delikatne i z malutkimi kamyczkami, które w słońcu błyszczały jak gwiazdki. Mama weszła do środka, a Marcelina podążyła za nią. Natychmiast zostały przywitane przez uśmiechniętą sprzedawczynię. Dzień dobry. Widzę, że mamy tutaj kogoś bardzo zdecydowanego. Marcelina wyjęła szkatułkę i otworzyła ją ostrożnie. Potem sumiennie przeliczyła potrzebną kwotę i odetchnęła z ulgą. Miała wystarczająco pieniędzy na swój wymarzony zakup. Już po chwili srebrne kolczyki zostały zapakowane do eleganckiego małego pudełeczka, a Marcelina nie wierzyła we własne szczęście. W drodze powrotnej mama objęła ją ramieniem. Jestem z ciebie dumna. Nie tylko dlatego, że tak długo oszczędzałaś, ale też dlatego, że mimo trudnej sytuacji zachowałaś się bardzo dojrzale. Marcelina spojrzała na mamę i zarumieniła się. Tymczasem w domu czekała na nią jeszcze jedna niespodzianka. Kaja upiekła ciasto marchewkowe i dołączyła do niego małą karteczkę. Jeszcze raz przepraszam. Wiem, że zawiodłam, ale naprawdę zrozumiałam swój błąd. Twoja siostra Kaja. Marcelina przeczytała kartkę dwa razy, po czym wzięła kawałek ciasta i udała się do pokoju Kai. Stanęła w drzwiach i rzekła: Pachnie genialnie, siostrzyczko. Może zjemy razem. Kaja uśmiechnęła się nieśmiało i gestem ręki zaprosiła ją do środka. I choć kolczyki były cudowne, to ciasto jedzone wspólnie z siostrą było znacznie cenniejsze. Bo marzenia o lśniących błyskotkach są ważne, ale najważniejsze to umieć wybaczyć i znów być dla siebie kimś ważnym.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.